Rączka gotuje, rączka gotuje, lewa wymiesza, prawa robi test. Rączka gotuje, rączka gotuje, tak przyprawi, że ze smakiem zjesz.
No witajcie, kochani ludkowie, w ten ciepły letni dzień, a witam dokładnie z Rydułtów, kaj przyjechali my z naszym szlakiem kulinarnym Śląskie Smaki. Ja dzisiaj będę warzył w takiej szumnej, eleganckiej restauracji, która nazywa się Gościnny Dom, a będzie smacznie, będzie po śląsku, będzie dobrze. Bo będą karminadle i nie ino bez to, że musicie być z nami. Idziemy warzyć. Kochani ludkowie, są my we wnętrzach, pięknych wnętrzach gościnnego domu, a ze mną sōm szef kuchni, pan Grzegorz Mniszko. Witam serdecznie. Panie Grzegorzu, na początek dobro zupa, a jak dobro zupa i to bez lato, to jako?
Pomidorowa.
Pomidorowa. Pomidorówka, ale robiono właśnie na Pomidorach, po mojemu na tomatach.
pomidorach.
Czyli bardziej taki krem. Bardziej krem z nudlami.
Z nudlami.
Z nudlami. Mamy tu bulionik, który pięknie wonio, jest kwaśna śmietanka, cukier, sól, bo to jest potrzebne, i troszka oliwy, bo na oliwie jest jednak lepszy, nie?
Zdecydowanie.
Te tomaty, jak się tak przesmażą, to one są naprawdę fajne. Pamiętajcie, żeby była z drugiego tłoczenia, nie z pierwszego, bo z pierwszego najlepsze jest do sałatek. To co? Pierwsze se sparzymy te Te tomaty.
pomidory.
<laughs> Pan ma pomidory, a ja mam tomaty, nie? Nie wiem, czy pan to stosuje, ale ja zawsze nacinam taki.
Oczywiście, lepiej schodzi.
Dokładnie, trzeba zrobić takie małe nacięcie. Wciepujemy do wrawej wody i praktycznie skórka sama ślezie. Nie? Co tu dużo gadać. Nie. I zaraz będziemy syminać, pokroimy to, potem przesmażymy, nie? I to będzie taka zupa eins mig. Jak na przykład macie bulion uwarzony, zostało wam po niedzieli, to szkoda tego wylać, a pomidorówka u mnie w domu zawsze w poniedziałek była pomidorówka. Tomaty mamy, słuchajcie, poobierane ze skórki, ale Rączka nie byłby Rączką, jakby, słuchajcie, nie dopytywał się, skąd pomysł na ta zupa u was w restauracji.
No, jest to na Śląsku popularna zupa. Pan lubi zupę pomidorową?
Lubię.
No właśnie.
<laughs> To bez to. No to po co się głupio pytasz, nie? Kochani ludkowie, Teraz se to musimy potajlować na małe kąszczki.
Proste.
Tak jak my gŏdali, oliwa. To tak trocha idymy w kierunku Włoch, ale ôna na Ślōnsku sie już przijyła, niy?
Przyjęła się.
I co? Krojymy, tajlujymy to w take kōnszczki. To i tak, suchejcie, czy to je wielki kōnszczek, czy mały, niy mŏ znaczyniŏ, bo to i tak bydzie miksowane. Ale za to przesmażōny pomidor, przesmażōnŏ tomata dŏwŏ lepszy smak, niy? Wtedy ôna je naprŏwda smacznŏ.
Bardziej aromatyczna.
Bardziej aromatycznŏ. Potym ôczywiście idzie, jak ftoś chce, może skōnd dać ziōł. I jŏ jeszcze dodatkowo dŏwōm troszka cebulki, ale to wedle uznaniŏ, niy? Tu na pewno bydzie smak tomatōw. Bardzo ważnŏ rzecz, ône muszōm być zdrzałe i muszōm być soczyste, wtedy tyn smak tyż je taki, jak być powinien. Czyli bez zima tak robić pomidorōwko na tomatach takich, wiycie, z tych ze sklepu to niy bardzo, ale teroz bez lato z krzŏka se urwać, abo iść na torg, dobrŏ malinōwka i z tego robić, mucha niy siŏdŏ. Ciepiymy, niy? Panie Grzegorzu. Jak chcecie mieć dobrõ pomidorōwka, no to tych pomidorōw tyż musi być ôdpowiedniŏ ilość, niy? No kilo ich tu niy było, ale tak było ich z 80 deko.
No, było prawie kilogram.
Było. Było. No i co, teroz ône sie fajnie sieknōm, podlejymy ich bulionym. Bulion drobiowy czy miyszany?
Z wieprzowiny.
Z wieprzowiny? O, proszę. Panie Grzegorzu, jŏ proponuja, żeby my tak to posolili, niy? To ône sie Zmięknōm, a po mojimu sieknōm.
szybciej zmiękną.
Dōmy tam troszka cukru, kery tyż sie ku tomatōm nŏleży, bo wiadōmo, że ône sōm niby fajne, bez lato słodkawe, ale tak czy siak kwasu trocha majōm. No i teroz se to no już sie fajnie no smażōm. I za chwileczka praktycznie bydymy podlywać bulionym, niy? Potym sie to powarzi, a my sobie w miyndzyczasie te nudle uwarzymy. A już bych to chyba właściwie podlywoł, niy?
Można by podlać.
To co, ludzie w Rydułtowach kochajōm pomidorowo?
Lubią.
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 A drugŏ zupa? Takŏ kierŏ?
Druga zupa u nas ogórkowa. Bardzo dobrze
schodzi. Ogórkowo? O, proszę. Czyli taki swojski klimat.
Dokładnie.
Swojski klimat i to je ôznaka tego, że kuchnia ślōnskŏ wraca do łask, że właściwie wracōmy do prostych rzeczy, niy? Że już te wszyjske wymyślne rzeczy nōm sie objadły i wracōmy do tradycyje, to je nojpiykniejsze. Warzymy dalij. To co? Ciepnymy sobie już te nudle, niy? Sami kulŏcie?
Nie.
Ciutek soli. Bardzo fajny kolor ma. Taki.
Dobre pomidory.
Dobre pomidory. Nie jest krwisto-czerwony, tak jak na przecierze, ale taki delikatny, taki. Już się cieszę na ta zupka. Za chwileczkę będziemy to miksować, nie? Bo w warunkach domowych moglibyście to przetrzeć przez sito, jak ktoś nie ma blendera. My to zmiksujemy. To co, właściwie już by szło miksować, nie?
Można miksować.
To panu tu podam. Tak. I zaraz będziemy rzyt, rzyt, rzyt. I zupka będzie gotowa. O. To co, panie Grzegorzu, jeszcze na pewno by trzeba było pieprzu, nie?
Świeżego.
Świeży, zemlety korzeni musi być. I myślę, że tam będzie mało soli, ale to trzeba spróbować. Najzwyczajniej w świecie, nie?
Oczywiście.
To co, ale naprawdę taki kremowy, aksamitny kolor. Niech pan próbuje. Pychota. No nawet tej soli by tam...
Dobra.
Dobra. To co, jeszcze natka pietruszki? To ja już przesiekam.
Oczywiście. Nasiekać.
O, tak sam. Nudle już mamy uwarzone. Nudle myślę, że ich teraz wyłowię. Na środek dowócie ja.
Na środek.
Nie bezpośrednio do zupy, no tak.
Mhm.
Śmietanka, kleksik na środek.
Z kwaśnej śmietany.
Kwaśnej, pamiętajcie, że kwaśna śmietana nigdy nie dowejcie do pomidorówki, bo się wam skopyrli. No już bezpośrednio na talerz. No i co?
Gotowa.
Gotowe. Łatwe, proste. Co tu dużo gadać. Przede wszystkim smaczne. Jakby wam się nie chciało, to przyjedźcie do Rydułtów, a kiery będzie na tyle szprytny, żeby sobie coś takiego w domu zrobić, to niech działa. A co? Samo zdrowie.
Rączka gotuje, rączka gotuje. Tak przyprawi, że ze smakiem zjesz.
Kochani ludkowie, zupa my zjedli, była przepyszno, zdrowo, pożywno, co tu dużo gadać. Przyszedł czas na danie główne.
A bydzie to bardzo, bardzo ślōnskŏ potrawa. Bydzie to dokładnie Karminadel.
karminadle.
Karminadel w bardzo ciekawym połączeniu, bo z pogańskimi krupami, czyli z kaszą gryczaną i z ogórkōm kiszōnōm. No, szczerze gŏdajōnc, to jŏ takigo połączynia niy znōm i dobrze, bo dzisiej sprōbujã, panie Grzegorzu, jak to do kupy pasuje, niy? A chyba smakuje gościōm fest.
Smakuje.
Bo jŏ już tyż słyszoł, że ludzie przijyżdżajōm na karminadla i se chwŏlōm. A co jeszcze z ślōnskich smakōw u was idzie
zjeść? Co jeszcze? No, pomidorową, którą robiliśmy. Na przystawkę hekle, sałatka ze śledzia. Bardzo znana też.
Z jajeczkiem.
Z jajeczkiem oczywiście, z ogórkiem, z cebulką.
A karminadel w sumie to jest takie śląskie, takie proste, ale ludziom się już może nie chce robić tych karminadli, nie?
Pospolite. Też lubią w restauracji zjeść karminadel.
A czemu nie, nie? Czemu nie połączyć właśnie pięknej, eleganckiej restauracji, mogę powiedzieć, salonów z prostą kuchnią śląską? To jest właśnie fajne, że tu Gościnny Dom postanowił to połączyć i o to w tym wszystkim chodzi, żeby kuchnia śląskŏ trafiała na salony. I niech tak już będzie. To co, chytōmy sie roboty.
Jedziemy.
Krupy mōmy uwarzōne, żymła mōmy namoczōnŏ. Jŏ moczã w mlyku, a pan?
W wodzie.
W wodzie. Co kraj to ôbyczaj. Miynso to
łopatka wieprzowa.
Jŏ tyż robiã na łopatce. To co, dōmy se tu łopateczka. Tak. Tyj łopatki tutaj bydzie 60 deka, pra?
No, gdzieś tak będzie.
Tak myślã, coś kole. Do tego ze dwa jajca, dōmy se ta żymła, to może jakby mi pan te jajka wybiōł. Żymła oczywiście już jest fajnie pokruszōnŏ. Cebulka pan przesmażŏ, czy Surowo.
nie, surowo? Surowo.
Jŏ szczerze gŏdajōnc, niykedy podsmażōm lekko, bo jak sie jōm podsmaży, to pamiyntejcie, że sie tak po nij najzwyczajnij w świecie niy ôdbijŏ, ale surowo zaś dŏwŏ taki tyż fajny Smaczek.
aromat.
To co, jŏ może bydã fyrloł, a pan jakby ta cebulka, niy? Już tam potajlowoł, posiekoł. Sōl, korzyni. Tak, jeszcze trochę. I tu jest suszōny majranek, ja?
Tak.
Jak ktoś lubi, może se też dać trochę świeżego majranku. Mōmy świeży, dōmy czy niy dōmy?
Można dać.
Mogã dać? Jest świeży majranek.
Można dać.
Ja. Troszka go posiekōmy.
Jak je świeży, to trzeba z niego korzystać, niy? A przi ôkazji, jak sie potym tego karminadla weźmie, to ôn bydzie tyż mioł take ciekawõ struktura, niy? To co, jŏ sie trocha pociaprōm teroz. Karminadel u mie w dōma zawsze bōł we środa. Niy wiym czymu, ale środa to bōł dziyń karminadla. A u was je dziynnie.
No, widzicie.
Panie Grzegorzu, niy wiym, czy pan to stosuje, ale jŏ se zawsze wola rynce w zimnyj wodzie potōnkać i wtedy sie lepszy formuje, bo sie karminadle tak niy klejōm. Jŏ to tak panu byda ciepać, a pan to bydzie na pewno już dobrze formowoł. No i take niy za wiele, wtedy ône sie przepiekōm, niy? Pryndzyj. Czy wiynksze robimy?
Nie, takie małe są.
Takie?
W sam raz.
Takie genau. Troszka trzeba pościskać, a przi ôkazji, jak słuchejcie, ta woda spowoduje, że miynso sie lepszy klei i sie tak niy rozepiajōm, niy? Bo taki karminadle, słuchejcie, kiedy sie rozjeżdżŏ, je poszczylany, to niy ma to. A dodatkowo woda abo mleko, w kerym sie moczy żymła, powoduje, że te miynso je take w środku soczyste, niy? Że karminadel je pulchniutki, niy ma wysuszōne. Karminadle mōmy nakulane, a teroz pomału by my musieli lŏć ôlej. Chociŏż jŏ tyż robiã na fecie, na smalcu i tyż sōm bardzo smaczne, ale w miyndzyczasie może tyż te krupy se zeszykujemy, niy? Czyli tak, cebulka tam przidzie. To co, jŏ już tyż tu może masełko dōm, niy?
Cebulka pokroję.
Cebulka jak przesmażymy na maśle i do tego dōmy, słuchejcie, potym krupy, to to bydzie blank inkszy szmak, przede wszystkim dużo lepszy szmak. Karminadle bydymy ôczywiście na złoty kolor smażyć. To co, jŏ teroz ciepiã karminadle, pan jakby ta cebulka tam ciepoł, niy? Już zaczynŏ fajnie skwierczeć. To je dobrŏ ôznaka. Zna pan tyż przepis ze śledziem? Bardzo fajne sōm tyż karminadle.
Też znam. Robiłem też.
Tyż majōm ciekawy szmak. Tak samo sie ich robi, ino słuchejcie, do środka krejecie jeszcze tak na 40 deko miynsa jedyn płat śledziowy, posiekać, drobno wymoczyć, ôczywiście, żeby was potym niy suszyło, niy? I naprŏwdã smakuje dobrze. Cebulka jak nōm sie tak zeszkli, to wciepnymy tam te krupy i razym to podgrzejemy, niy? Karminadle mōmy przeciepane, co niykery, bo niykery my dociepli. I teroz to do cebulki se już dōmy, niy? Te krupy.
Pogańskie. Przeferlōmy. Jakby było mało masła, to jeszcze dōmy, ale co za dużo, to niezdrowo, niy? A cholesterol ino czekŏ. <laughs> Troszka ôczywiście tyż soli, korzyniŏ. Korzynie może se już dōmy, niy? A sōl to tak pod kōniec. Ach, te karminadle, karminadle. Chociŏż jedni sie wadzōm, czy karbinadle, czy karminadle. W sumie i tak, i tak je dobrze. Jŏ już prawie mōm.
Ja może ogórka pokroję już?
Super. Ôgōreczek kiszōny, koniecznie, niy?
Małosolny już teraz.
Teraz małosolny, aż se dziubna. Pychota. Tylko niy do kōńca przekiszōny, niy?
No.
To je to. No to co? Nakłŏdōmy. Proszę czynić powinność, bo niy chcã zburzyć kōncepcji. Krupy piyknie wōniajōm z cebulkōm. Okej. I na porcyjõ idzie wiela karminadli?
Trzy.
Trzy. No to se idzie pojeść, niy?
No.
Na środek? Czy tak?
Tutaj.
Rŏz. Dwa. I trzi. I polejymy tak, jak my ôbiecali, niy?
Jeszcze trochę tłuszczykiem.
Spod karminadli. Trocha zieleninki. I takie pyszności. W sumie łatwe do zrobiyniŏ, a wyglōndajōm dobrze, smakować bydōm jeszcze lepsze.
Na pewno.
Zrobili my tu w ramach szlaku kulinarnego Śląskie Smaki. To życzymy wam smacznego.
Smacznego.
Rączka gotuje, rączka gotuje. Tak przyprawi, że ze smakiem zjesz.
W podaniu głównym, kochani ludkowie, musi być maszket, a dzisiejszym maszketem będzie, panie Grzegorzu,
ciastko czekoladowe zapiekane w kokilce.
Wasza specjalność w Gościnnym Domu. Rzeczywiście już się cieszã, bo wiem, jak to smakuje. A co jest najważniejsze, że jak te ciastko się wyciepnie już na talerz i potem przekroje, to musi wypłynąć z niego Czekolada.
czekolada.
Co potrzebujemy do naszego ciastka?
Więc potrzebujemy tak, 100 gram mąki.
Pszennej.
Pszennej oczywiście. 100 gram najlepiej gorzkiej czekolady.
A to musi być takŏ ekstra prasowanŏ, czy może być takŏ
normalnŏ? Może być zwykła, gorzka.
Tabliczka na przykład.
Tabliczce, tak jest.
Masło?
Masło i cukier.
Tego masła tu jest wiele?
Też 150 gram i cukru jest 150 gram.
I trzy jajka.
I 3 jajka.
A śmietanki?
100 ml.
100 ml. No to wszystko wiemy. To co? Od czego zaczynamy?
Może rozpuścimy czekoladę z masłem na początku.
Okej, to masełko roztopimy. To co? Wsujemy ta czekolada, ja?
Można już.
No i trzeba teraz wylać, żeby się to rozpuściło, ale żyć.
Można by zdjąć z ognia już.
I fyrlamy, żeby się wszystko fajnie do kupy rozpuściło. Jak się ktoś boi, to może to w kąpieli takiej wodnej zrobić też, nie?
Dokładnie.
I ferlamy, ferlamy, aż będzie jednolito konsystencją, tak sobie myślę. Pan niech mnie tu haltuje i kontroluje, panie Grzegorzu. I co? Teraz by trzeba było to dać do wychłodnięcia, czy zostawimy to, żeby to było takie letne?
Może to być letnie, się nie zważy.
Aha, dobra.
Byle nie będzie gorąco.
I teraz to jajka musimy ubić.
Jajka z cukrem. Bijemy.
Jajka całe, czy osobno białka, osobno żółtka?
Nie, całe jajka można bić śmiało.
Czyli nie musi to być na super sztywno.
Nie, nie musi być.
W tej proporcji będzie nam, mamy tu tych kokilek 5, czy trochę więcej.
No, będzie troszeczkę więcej porcji. Gdzieś koło 8 porcji na takich kokilkach.
Aha. Dobra. I teraz trzeba to pięknie ubić. Do tego potem czekolada zaraz, czy śmietanka do tego?
Do tego można czekoladę dać, ubijać pomału, dalej ubijając.
Tak pomału.
Potem śmietanka.
Jest to ciasto bez proszku, nie?
Tak. Same jajka to unoszę.
Bez sody. I tak długo ubijemy, aż się cukier praktycznie rozpuści, nie?
Aż cukier się rozpuści. Można wlewać czekoladę.
No już wonia czekoladą, nie? I co, teraz pomalutku śmietana.
Pomalutku śmietanę może teraz?
Kremówka oczywiście.
Tak.
Na pewno dietetyczny ten deser nie jest, ale za to jaki smaczny.
No nie, ale pyszny jest.
I teraz tak pomalutku.
Mąka to tak fajnie se wsujemy. Tak. Trzeba to wszystko fajnie wyfyrlać i przelać do takich kokilek, a jakby w domu nie mieli kokilek, to też mogą takie foremki silikonowe, nie?
Są.
Spokojnie możecie sobie do takich foremek to...
Do bulionówki też można.
Ale nie przychyci się w bulionówce?
Nie.
Nie? Wiele tego lejemy? Pół?
Pół. Pół, bo urośnie i się wyleje.
Bo urośnie jeszcze. Nie wiem, czy mi się to tak uda.
Będzie za dużo.
Majster na mnie zagląda. Kokilki mamy już napełnione. Wiele stopni i jak długo?
180 stopni, 10 minut. Wystarczy.
Styknie, ja? To ja się tym zajmę. <laughs> To jest bardzo dobre.
Nawet nie upieczone.
Nieupieczone. Chyba brzuch mnie nie będzie bolał z tego, nie?
Nie powinno.
A nawet jak będzie bolał, to warto troszkę, słuchajcie, zgrzeszyć. To jakby pan to wziął do piekarnika, a ja się tu tak trochę zajmę się tym, żeby ta miska tak tu nie stoła, nie? Czyli takich babeczek w sumie wyszłoby nam z tej proporcji z 8, nie?
Około 8.
To już prawie całko familię poje. To co, idziemy do piekarnika.
Rączka gotuje, rączka gotuje. Tak przyprawi, że ze smakiem zjesz.
Ale wonio. Cudownie wonio. I co? Teraz idzie to tu, ja?
Czekolada. Tak, na talerzyk.
Czyli nie wyciepujemy tego z foremki, z kokilki.
Nie, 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 nie. Mhm.
Do tego truskawa, ja?
Tak.
Takie dorodne. I co?
Tylko że truskawka lubi czekoladę i na odwrót.
Troszkę cukru pudru, ja?
Mhm.
A co tak to podwodzie? Może jakoś miętka, nie?
Miętka jak najbardziej.
Miętka musi być. To tak może tu też do naszej truskaweczki. I co? Taki deserek spokojnie u Was idzie sobie zamówić i pomaszkecić. Ja zaraz też spróbuję. Dzięki bardzo za współpracę.
Dziękuję również.
Kochani ludkowie, przyjeżdżajcie do Rydułtów, do gościnnego domu, pomaszkietcie se, zamówcie se karminadla, który jest na szlaku kulinarnym Śląskie Smaki. Próbujcie tego, co nasze, bo to najlepsze. A jakbyście chcieli sobie pospomínać, co my tu dzisiaj z panem Grzegorzem pichcieli, to wleźcie na nasza strona www.raczkagotuje.tvp.pl, a tam już wszystko będzie stało, jak się należy. Cyknijcie fotka swojemu ciasteczkowi i poślijcie na Facebooka, a my się uzaś widzimy za tydzień. Pyrsk. To co? Jo? Próbuję!
Smacznego.
A ta czekolada sie tak fajnie i jest. Poezja.
Rączka gotuje, rączka gotuje, lewa wymiesza, prawa robi test. Rączka gotuje, rączka gotuje, tak przyprawi, że ze smakiem zjesz.